piętnaście lat ledwo, jak dla niej dosyć. Lubiała akcję spermą, lepiące włosy, gdy ostro balety rety, w nosa kokosy, spodniety, zamiast miłości miała pornosy. Podwórko nigdy nie było tam lepszej kosy. Zajawka to dla niej wkładka, co zrobić w nocy. Na mocy śmiga na grubo, wali do rana, schylona, gdy on jest z tyłu, pije szampana. Do życia już niepotrzebna jest jej wygrana, gdy rucha się z pierwszym lepszy, jest zajarana, ma wszystko, tak sobie myśli, w dupę jebana. Życiorys tu w krótką chwilę zmienia się w dramat. Niewiasta rusza do miasta, lubi ryzyko, świadomość, tu se zarobi, bierze się znikąd, nawykom ona oddana. Myśli jest super, bo przecież gdyby nie w mordzie, to fach ma w dupie. Przywykła dobrze do tego, życie na vipa, codziennie z dziesięciu typa, nie ma że lipa. Po pierwsze zarobi hajs, po drugie wyda, po wszystkim daje swój numer, jeszcze się przyda. Co o niej można powiedzieć, że niezła wydra, fachura, pseudonim Rura, historia przykra, niezwykła, niespotykana, taka uroda. Pierdoli pięćdziesiąt złotych, stówę za loda. Chałupę jej wynajmuje przystojny wujek, którego poznaje gdzieś tam i proponuje. Kapusta, dobra wypłata, nie martw się o nic, narasta hajs, nowa szata, weź tylko pomyśl. Lakierki, gadżety, szpilki i świecidełka. W standardzie różnica duża, we łbie niewielka. Salony, firmy, pokazy, towar mocniejszy. Ten, który ją lepiej naćpa, ten będzie pierwszy. Na ostro się wpierdoliła, wie dobrze o tym, że wyda, co zarobiła. Już łapie loty, schizuje, że źle się czuje, mówi do siebie. Ten to wie, co tak ją klepał, już jej nie klepie. Więc teraz, gdy to kupuje, to pali Jana, bo kiedy nie zanurkuje, chodzi po ścianach, zawija się z koleżanką i sam na sam, zamknięta w ciemnym pokoju, rozkminia plan. Lat parę, zlatuje szybko, węchu już nie ma, przećpana, pusto w portfelu, sięga pod ziemia. Choć kiedyś, jeszcze niedawno rozchwytywana, to teraz jest omijana, bo rozjebana. Bez planów, honoru grama, taka reklama dla szpary, co swoje wary wpuści szatana, koszmary w głowie talary i tak do rana. To zarys historii, która jest przewidziana. To Polska, wydawać by się mogło, normalna akcja. Po pierwsze hajs, po drugie libacja. Zwykła dziewczyna zabłądziła, desperacja. Mogła być sobą, lecz wolała być kimś. To Polska, wydawać by się mogło, normalna akcja. Po pierwsze hajs, po drugie libacja. Zwykła dziewczyna zabłądziła, desperacja. Mogła być sobą, lecz wolała być kimś. To Polska, wydawać by się mogło, normalna akcja. Po pierwsze hajs, po drugie libacja. Zwykła dziewczyna zabłądziła, desperacja. Mogła być sobą, lecz wolała być kimś. To Polska, wydawać by się mogło, normalna akcja. Po pierwsze hajs, po drugie libacja. Zwykła dziewczyna zabłądziła, desperacja. Mogła być sobą, lecz wolała być kimś.